Czy zdają sobie Państwo sprawę, jak przedstawia się aktualna sytuacja budżetu miasta i jakie szanse widzą Państwo dla Myszkowa? Ja myślę, że ten mikrofon można sobie tutaj tak przekazywać później. Może.
Jeżeli chodzi o sytuację budżetu miasta, to składają się na nie dotychczasowe dokonania i według bieżącej informacji, która można znaleźć również na
Aha, oj, przepraszam. Proszę jeszcze raz zacząć, to pewne zamieszanie. A jak to się... <laughs> Początek wyszedł dobrze. Dobra, uwaga, już.
Jeżeli chodzi o sytuację budżetu miasta, to jeżeli chodzi o jego wykonanie, mówię o budżecie za bieżący rok, to gdyby na to patrzeć, to możemy być spokojni, dlatego że dochody przewyższają wydatki. Natomiast to, że wydatki nie są na poziomie dochodów i są mniejsze, jest spowodowane opóźnieniami związanymi z realizacją głównie wydatków majątkowych, czyli tak zwanymi inwestycjami. Jeżeli patrzymy na budżet, to należy też patrzeć na sytuację kraju i na budżet centralny, który coraz częściej z uwagi na trudności finansowe minister finansów straszy nas i straszy samorządy, że grozi nam druga Grecja. W związku z powyższym tutaj też jest pewne niebezpieczeństwo dla przerzucania pewnych zadań na budżet samorządu kosztem budżetu centralnego. Jakie szanse widzę w tej sytuacji? No jeżeli patrzymy na wydatki związane z wydatkami...
Czas się skończył już, panie Włodzimierzu. Minęła minuta niestety. Bardzo dziękujemy.
Odnosząc się do budżetu, bo czas ucieka, to jest rzędu 88 milionów. Na dzień dzisiejszy możemy przeznaczyć około 20 milionów na inwestycje, tak żeby nie zagrozić zachwiania równowagi budżetowej. Inwestycje, które są w moim planie i projekcie i myślę, że w programie wyborczym w znacznej części chciałbym, żeby zostały zrealizowane. Nie tylko obiekty sportowe, na których nam zależy, nie tylko ciągi i drogi, ulice, po których jeździmy, które nam niejednokrotnie utrudniają życie. To są te zadania, które niestety są przed nami do zrealizowania. To również myślę, że będzie bilans otwarcia. Dziękuję.
Proszę Państwa, na budżet obecny ja nie mam żadnego wpływu, ani żaden tutaj z kandydatów. Po prostu jest jaki jest. My go musimy przyjąć, dlatego że to, że jest dobry, to świadczy tylko o tym, że część inwestycji jest przesunięta na drugie półrocze albo na następny rok. Nic nie możemy zrobić, możemy tylko ten budżet po prostu wykonywać i możemy jakieś nowe inwestycje Znaczy wykonywać i dokładać do tego. Ja myślę, że takim głównym zadaniem, żeby poprawić wizerunek miasta, jest to, aby stworzyć silny zespół ludzi młodych, prężnych, którzy będą pozyskiwać środki unijne i to będzie ich głównym celem. Czyli po prostu na bieżąco kontrolują to, co możemy w danej chwili zrobić i dostosowujemy do potrzeb, które są aktualnie najważniejsze w naszym mieście. Widzę, że się zmieściłam w czasie.
Tak, oczywiście, dziękuję.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o wpływ na budżet, to będą go mieli przyszli radni, ponieważ przypomnę wszystkim, bo zapewne ta świadomość jest, że budżet uchwala nie burmistrz, tylko radni. Jeżeli chodzi o przyszły budżet, bo tutaj żadne z tych słów jeszcze nie padło, to nie ukrywam, że ten budżet będzie ciężkim budżetem, a to z tego tytułu, że subwencja, czyli ta część pieniędzy, która jest przekazywana nam z budżetu państwa, będzie w przyszłym roku mniejsza o przeszło 3,5 miliona i to z pewnością przełoży się na wydatki, na jakie gmina będzie sobie mogła pozwolić, szczególnie te inwestycyjne. Dlatego będzie to na pewno budżet krótkiej kołdry, takie ostatnio określenie słyszałem. No ale oczywiście do radnych, którzy mają w tej chwili bardzo dużo różnych ciekawych pomysłów na to, jak tym miastem zarządzać, będzie należało to, którym z tych wydatków się przyjrzeć. A to, o czym pani Basia powiedziała, na pewno będzie bardzo ważne, czyli pozyskiwanie wszędzie, gdzie to będzie możliwe, pieniędzy na kolejne przedsięwzięcia, również te inwestycje w ludzi.
Proszę Państwa, ustawowy limit zadłużenia dla gminy wynosi 60%. W 2006 roku dług gminy wynosił około 19 milionów, obecnie na koniec października około 10. Ale nie mamy się tym co przejmować. Dług, który gmina miała w 2006 roku, został dla nas jako mieszkańców zaciągnięty dla rozbudowy oczyszczalni ścieków. Tutaj widzę pana burmistrza. Panie burmistrzu, okraska, dziękuję jako mieszkaniec tego miasta za budowę oczyszczalni, która w obecnym czasie może wpłynąć na rozwój naszego miasta poprzez, to będzie następne pytanie, dróg, wodociągów, kanalizacji. Proszę Państwa, pieniądze samorządów są wydawane bardzo dobrze. Nie ma żadnej obawy, że będą wydane źle. Proszę sobie zdać sprawę, że na 65 miast w Polsce na prawach powiatu 64 są zadłużone. Na ponad 2400.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo panu. Proszę państwa, drugie pytanie, <clears throat> które postawimy naszym kandydatom, jest proste i krótkie. Jaki element państwa wizji rozwoju miasta jest zasadniczy? I znowu losujemy. Tym razem kandydat numer 4.
Proszę Państwa, gmina, każdy samorząd nie jest przedsiębiorstwem, które szuka jakiejś swojej niszy na rynku, czyli nie szuka jakiegoś miejsca, w które może wejść, rozpocząć nową działalność, zacząć zarobkować na czymś, czego jeszcze nie ma. Gmina jest takim organizmem bardzo złożonym, w którym trzeba zaspokajać określoną ilość potrzeb, od edukacyjnych, przez bezpieczeństwo w pewnym zakresie, przez drogownictwo, co oznacza, że Trudno mi jest rozmawiać w ogóle o tym, co jest zasadniczym elementem rozwoju miasta, ponieważ tych elementów jest wiele. Jeżeli ktoś będzie proponował jakiś jeden, to znaczy, że gdzieś będzie z pola widzenia tracił te inne. Ja nie ukrywam, że poza tym, co zawsze najbardziej nas interesuje, poza tym, co jest takie najbardziej wymierne, czyli widzialnymi inwestycjami, to, do czego przykładam od początku ogromną wagę, to inwestycje w ludzi. Inwestycje w ludzi, czyli doprowadzenie do tego, żeby dać młodym, bo o młodych głównie ludziach myślimy, edukując ich, żeby dać im szansę na to, żeby rozwijali się w sposób większy, bardziej dostosowany do współczesnych czasów niż to było w przeszłości. I temu służył między innymi program.
Już jest minuta, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Jeżeli chodzi o wizję, oprócz spełnienia zadań własnej gminy, które trzeba spełniać, to gdybym miał wskazać taki kierunek, to rozwój przedsiębiorczości z nastawieniem na okołoturystykę. Jeżeli uda się rozwinąć przedsiębiorczość, to przedsiębiorcy będą dawać kolejne miejsca pracy, zwiększą się wpływy do budżetu miasta i łatwiej będzie o rozwój. Poprawi to też wizerunek Myszkowa i młodzi ludzie nie będą z niego uciekać. Dziękuję.
Miasto jest takim organem, na który składa się wiele dziedzin.
Proszę ten mikrofon troszkę wyżej, pani.
Może by, o, na wiele dziedzin i to jest taka jedna.
Proszę ten mikrofon troszkę wyżej.
To jest taka jedna wspólna całość. Trudno powiedzieć, co jest najważniejsze, ale ja uważam, że postawiam tutaj mimo wszystko na bezrobocie. Z tego to wynika, że sięga ono w naszym mieście tak wysokiej stopy, że jest najwyższe w całym województwie. Postawiłabym na stworzenie strefy ekonomicznej, co jest bardzo ważną sprawą, a ponadto na rozwój przedsiębiorczości, polegający na tym, że ludzie młodzi, no nie tylko właściwie młodzi, ale ogólnie ludzie powinni rozwijać własną przedsiębiorczość i obecnie Urząd Wojewódzki w Katowicach ma taki konkurs otworzył, że każdy człowiek, który rozpoczyna działalność, może uzyskać 40 tysięcy złotych. I są to ludzie bezrobotni, są to ludzie pracujący i są to ludzie, którym grozi utrata pracy. Czyli taka dość szeroka pula.
Dziękujemy bardzo, upłynęła minuta, dziękujemy.
Gdybym miał powiedzieć w dwóch zdaniach, to zrealizować program wyborczy Forum Mieszkańców tak, żeby wszystkim żyło się dobrze, wygodnie, bezpiecznie, w pełni poczucia, że zadanie przed nami postawione zostało zrealizowane. Ale tak łatwo nie będzie, bo przez to i dlatego musimy wytężyć wszystkie siły, żeby je zrealizować. Przede wszystkim stworzyć trwały, konkretny wizerunek miasta Myszkowa, żeby nie był on jak dotychczas nijaki. On ma mieć swoją wyrazistość. Natomiast tą wyrazistość możemy w różny sposób wykreować. Jednym z takich elementów może być stworzenie Centrum Myszkowa. Dobrze się stało, że pewne markety powstają, są, one funkcjonują, proszę Państwa, i to też jest nasza wizytówka, bo przecież przyjeżdżają nie tylko mieszkańcy Myszkowa, ale również inni mieszkańcy do naszego miasta i oni nas oceniają. To jest bardzo istotny element w naszej rzeczywistości. Stworzenie miejsc parkingowych <clears throat> po to, żeby
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. To już wszystko.
Proszę Państwa, moi szanowni poprzednicy bardzo dużo tutaj powiedzieli. Takie ważne obszary gospodarczy, społeczny i ochrona środowiska. Ponieważ tutaj dużo zostało powiedziane w tym temacie, ja bym jeszcze zwrócił na jeden aspekt, drogi i infrastruktura jako najważniejsze elementy wsparcia i mieszkańców, i przyszłych inwestorów. Oczywiście musimy, proszę Państwa, myśleć o uzbrojeniu terenów pod budownictwo mieszkaniowe, których tych terenów na dzień dzisiejszy brakuje, oraz również stworzyć odpowiedni klimat dla przedsiębiorców, czyli też pomyśleć o terenach dla przyszłych inwestorów, ale zarazem wspierać lokalnych przedsiębiorców, którzy działają na tym rynku, bo oni są też bardzo ważni, jeżeli nie najważniejsi. Dziękuję.
Środki pochodzące z pomocy europejskiej są w znacznej mierze rozdysponowane do 2013 roku. W jaki sposób mają Państwo zamiar pozyskiwać pieniądze na modernizację dróg i kanalizację?
Ile zostało środków do wykorzystania, dowiemy się w pierwszym kwartale 2011 roku, bo wtedy będzie aktualizacja i zobaczymy, ile jest pieniędzy zaoszczędzonych. Natomiast inne środki, jakie możemy wykorzystać, to są środki pozyskane, już zaraz powiem dokładnie, z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, czyli to jest coś, co dotyczy nas, następnie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i z Wojewódzkiego Funduszu takie środki możemy uzyskać. To są pożyczki bezzwrotne, ewentualnie pożyczki, które polegają na tym, że jest taka specjalna linia kredytowa, gdzie urząd spłaca nam odsetki, a my tylko spłacamy kapitał.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, są następujące środki, które mogą służyć rozwojowi naszego miasta. Bank, kredyt, leasing, platforma Catalyst i 3 razy P. Ja może pokrótce. Bank możemy sobie darować, Państwo wiedzą, o co chodzi. Platforma Catalyst. Jest to platforma stworzona przy Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie wraz z firmą Bondspot. Służy emisji obligacji gminnych. Jest to element bardzo marketingowy, prorozwojowy, bardzo nowoczesny, jest tańszy niż kredyt, obniża wartość pieniądza. 3 razy P, oczywiście partnerstwo publiczno-prywatne, gdzie koszty są przerzucone inwestycji na partnera prywatnego. I leasing, gdzie również my tylko płacimy raty leasingu. Oczywiście rozłożone w długim okresie czasu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, po pierwsze to trzeba przestać się kłócić, a zacząć współpracować ze starostwem powiatowym, które posiada i ma możliwości do rozdysponowywania środkami na drogi powiatowe, wojewódzkie inne, które są ciągami komunikacyjnymi w naszym mieście i są dosyć często po prostu brudne.
Druga ważna rzecz to środki unijne nie do końca zostały rozdysponowane, ponieważ jeszcze w dalszym ciągu są, pojawiają się nowe programy z tak zwanych programów twardych, choćby nawet program nazywany drogi jako schetynówki, czyli konkretny odcinek drogi zaprojektowany, zrealizowany w krótkim okresie czasu. Po środki unijne będziemy aplikować i to nie ulega żadnym wątpliwościom. Nie chciałbym gminy bardziej zadłużać niż jest to możliwe, ponieważ te środki z kredytów możemy zrealizować w zupełnie innym celu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Proszę.
Oprócz środków własnych, które gmina jak zwykle może na takie cele przeznaczać, przy coraz mniejszej puli środków unijnych możemy łatwiej znaleźć środki na kanalizację. Tutaj program z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Ja przypominam, że inwestycje wykonane przez poprzedników będą rzutować na to, że będzie zwrot czy refundacja środków, które ponownie można zainwestować. I tak z oczyszczalni ścieków wykonaną przez poprzednika pana Romaniuka też takie środki będą w kwocie około 8 milionów złotych. Jeżeli chodzi o schetynówki, tutaj nie chcę Państwu obiecywać złotych gruszek na wierzbie. Schetynówki, ostatnia edycja właśnie się skończyła. Nie jestem pewien, czy będą kontynuowane, aczkolwiek był to program niezwykle ulubiony przez gminy i chętnie gminy z niego korzystały, więc tutaj nie wiem, jak będzie dalsza transza. Mamy środki norweskie, przeznaczono 578 milionów euro, ale jest to informacja z 28 lipca, natomiast nic w tej sprawie na razie nie ruszyło dalej. Dziękuję.
Dziękujemy. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, co do źródeł pochodzenia tych pieniędzy, to już trudno tutaj dodać po szanownych przedmówcach. Powiem tylko, że w czasie tej kadencji udało nam się praktycznie sześciokrotnie więcej pieniędzy pozyskać ze środków zewnętrznych niż udało się to w poprzedniej kadencji, więc myślę, że jest to nie najgorszy wynik. A co do poszukiwania jeszcze kolejnych rozwiązań, to tak powiem, że powinniśmy zabiegać wśród naszych przedstawicieli, również obecnych tutaj na sali, o pieniądze na różne przedsięwzięcia, które udało nam się zrobić. Mamy tu taki bardzo namacalny przykład, czyli ulicę Kochanowskiego, której budowa zakończyła się w czerwcu ubiegłego roku. Aplikowaliśmy tam o środki, znaleźliśmy się, wniosek nasz został zakwalifikowany, znaleźliśmy się na pierwszym miejscu listy rezerwowej, a do rozdania, z tego co wiem, zostało tam jeszcze około 1 000 000 złotych, więc zakładam, że tutaj przy lobbowaniu na naszą rzecz wszystkich mieszkańców Myszkowa będziemy również z tego korzystać. Dziękuję.
Dziękujemy.